Deck the halls.
Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie. Już się zmęczyłam dzisiaj, bo po schodach zeszłam. Może sobie tu usiądę. Ostatni dzień dzisiaj. Słabo mnie tu widać, nie dość, że ostatni dzień przed wolnym piątkiem i sobotą, to ostatni tych dwunastek. Chociaż powiem Wam, że dzisiaj znowu skończę o 4:00. Niestety mamy limit tych godzin, które możemy wykorzystać w grudniu. Jest on tylko to, o Mikołaj. I są to tylko 2 godziny w tygodniu. Także ja sobie trzymam te 2 godziny, że mogę wyjść wcześniej zawsze na ten dzień overtime'a. Ale mój Andrzej za bardzo nie może, bo jest w takim miejscu pracuje, że on raczej nie może, bo nie mają go kim zastąpić. Także co ja dzisiaj zrobię? Bo akurat w Dunstable, tam gdzie pracuję, jest Boots. I właśnie w Bootsie mam zamówiony kalendarz dla mojej mamy ze zdjęciami naszych psów. Także pójdę dzisiaj i sobie go odbiorę, bo 20 minut piechotką i będę. I tam też jest taki mały shopping center i postaram się kupić tam papiery do pakowania i może jakieś te drobiazgi, które mieliśmy dokupić. I jak zdążę, skoczę do BM-a zrobić paczkę dla moich psów, bo BM jest zaraz przy naszej pracy. Także chociaż to mielibyśmy jutro już z głowy, bo jutro naprawdę jest dużo rzeczy do zrobienia, ale o tym powiem wam jutro. Ale ogólnie na 8 rano już mam fryzjera, także muszę dość wcześnie wstać, bo jadę do Luton do fryzjera. Ale to jutro ogólnie odezwę się do Was, jak już wyjdę z robotki. Mam nadzieję, że jakoś zleci. Boże, ale wygląda masakra. Hejka, słuchajcie, no w końcu koniec, koniec, koniec tak zwanego piku. To uczucie takie, wiedząc, że okej, w tym tygodniu jeszcze mam tylko 2 dni wolnego, ale w przyszłym tygodniu, że mam te 2 dni i 8 godzin pracy tylko, to jest wow. W ogóle dzisiaj tyle osób, które miało jeszcze godziny. Wszyscy poszli do domu o 4:00. Także strasznie się cieszę, ja już idę. Poczekałam tylko na Andrę, żeby dał mi kluczyki do auta, żebym sobie mogła wziąć słuchawki i baterię. I szybko sobie idę do Bootsa. Nie wiem, ile mi zejdzie, z 20-25 minut. I sprawdzimy, czy kalendarz na święta mojej mamy już jest. A później, żebym pamiętała odebrać zegarek dla mamy Andre, bo przyszedł, a ja ciągle o nim zapominam. Masakra. Dobra, idę, dam wam znać.
Kochani, jestem, nie odzywałam się do Was już z tego Bootsa, bo mówię, nie chcę tego filmiku przedłużać. Także kalendarz jest, ale wszystko po kolei. Słuchajcie, pierwsza rzecz, chciałam Wam pokazać kartkę, którą dostałam od Miss Agi z Irlandii. Taka specjalna karteczka z Irlandii. Zobaczcie, jaka jest śliczna. Oni ją trochę mi wymieli, pan poczciarz, ale wygląda pięknie. Zielona budka. Nawet nie wiedziałam, naprawdę macie zielone budki w Irlandii? Myślałam, że czerwone, tak jak u nas. Piękne życzenia w środku. Zaraz karteczka wyląduje tam u mnie na mojej pięknej ścianie. Mega się cieszę. Przyszedł też, słuchajcie, zegarek Mama Andre, tylko że on jest zapakowany. I to jest ten smartwatch, który kupiliśmy. Tutaj właśnie widzicie zdjęcie, które wybrałam i jak wygląda ten zegarek. Jest różowy. Ja go nie chcę otwierać. Już za parę dni święta, także jak coś będzie z nim nie tak, no to się okaże. Oczywiście to nie jest jedyny prezent, ale to już wiecie i będzie więcej o prezentach, jak już będę je pakować. Przyszedł kalendarz, zobaczcie, Max i Mila. Jest, wiecie co, ja wiedziałam, że zdjęcia nie są doskonałej jakości i jak robiłam ten kalendarz, to wyskakiwał mi komunikat, dlatego nie chciałam tych zdjęć na całą stronę, tylko wiecie, jakby w ramce ich kolory, bo i tak nie chciałam takiego same zdjęć. I wyszedł piękniej niż myślałam, naprawdę, więc zobaczcie. Zdjęcie otwierające. To jest moje psy razem. Starałam się zrobić tak, żeby... O, zobaczcie. Tutaj mamy Milę, ponieważ to jest luty, to były serduszka i moja Milunia. I tutaj zobaczcie, mamy znowu Maxia na marzec. Na kwiecień mamy Milę, która jak pojechaliśmy na ryby, to oczywiście dalej jest kalendarz. Na maj mamy Maxa, który też jest właśnie na rybach. Dalej mamy Milunię. Po prostu zwykłą. Zobaczcie, jak ona jest kochana, moja mała. Jutro już ją wyściskam. Także Milunia. Zobaczcie na jęzor mojego Maxa. Jak on wystawi tego jęzora, to po prostu masakra. I jego ulubiona zabawka, to jest jego ulubiona piłka. Moja mama musi ciągle latać za tymi piłkami. No i znowu razem. I zobaczcie Milunia. Jezu, przepiękne. To zdjęcie uwielbiam. Jakie ona ma słodkie oczka. I później zrobiłam znowu Maxa. I tutaj gdzieś jest takie samo zdjęcie albo podobne. No, podobne zdjęcie do tego, co było na samym początku. Jakoś się po prostu zakręciłam. No i to z językiem jest podobne, tylko że widzicie, piłka jest jakby trochę inaczej i inny język, ale się tym nie przejmuję, bo zdjęcie jest świetne. Uwierzcie mi, jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem tego kalendarza. Ja go zamówiłam z Bootsa, czekam na niego tydzień, tylko odebrałam go po 2 tygodniach, bo nie miałam czasu kiedy podjechać, ale naprawdę jestem zachwycona. I jeszcze trafiłam na tą promocję Black Friday.
I zapłaciłam za niego tylko chyba z przesyłką 11 funtów. Jakoś tak, 11 funtów. To naprawdę materiał kartek jest mega, mega porządny. Także naprawdę, naprawdę polecam Wam robienie sobie takich kalendarzy z Bootsa, bo jestem mega zadowolona. Patrzyłam też w Bootsie za jakimiś kosmetykami i są fajne maseczki, które mi się mega podobają, ale są drogie, bo 12, 10 funtów za 3, teraz jest niby promocja za 8, ale jest ich multum, bo nikt tego za tą cenę nie chce kupić. I ja już wiem, jak Boots robi, bo co roku jest to samo. 26, 27 grudnia wszystkie te rzeczy będą za 3-4 funty, także ja tego nie kupuję. I poczekam, jak będą na promocji, bo na pewno będą tanie, wspomnijcie moje słowa. A jak nie będzie, to ich nie będzie. Po prostu stwierdziłam, że mam bardzo dużo maseczek. Tak, fajnie by było spróbować te, bo mi się mega podobają, ale jednak przy oszczędzaniu na dom, kupowaniu wszystkich prezentów, to jednak trzeba robić sobie priorytety. No i moim priorytetem jest, że kupię, jak będą na promocji. Poszłam do BM-a robić paczki dla moich dzieci, czyli moich psów. I półki puste, ale dorwałam parę rzeczy, zaraz Wam pokażę. Ale dla koleżanki dorwałam San Miguel piwo i bardzo fajny kufel mi się spodobał. Mega fajnie wygląda. Też Wam wszystko pokażę, bo ja tutaj jeszcze dołożę i do prezentu. Takich najlepszych znajomych chciałabym obdarować podarunkami, bo uważam, że w okresie świątecznym powinniśmy sobie coś dawać i lubię dawać prezenty. I mimo tego, że ja nigdy nie dostaję tych prezentów z powrotem, bo zazwyczaj nikt się tych prezentów nie spodziewa, to ja lubię. To ja lubię obdarowywać ludzi, więc akurat ta koleżanka uwielbia pić piwo, więc myślę, że prezent będzie idealny, a byłam u niej w domu nie raz, nie dwa i takiej szklanki nie widziałam. Także fajnie to właśnie w BM i to naprawdę nie są drogie rzeczy, bo to chyba było na promocji za 5 funtów. Także nie mówię o prezentach, wiecie, nie wiadomo jakich drogich, tylko fajnych. W BM-ie, słuchajcie, dla mojej małej na święta kupiłam taką maskotkę. Zobaczcie. Oczywiście moja mała uwielbia. Dla mojej małej jest ona i one były po 3 funty. A dla mojego Maxa wzięłam żółtą i ona też piszczy. Moja mama zrobiła mi osobne paczki. Mówiła do mnie, żebym nie kupowała już więcej rzeczy, skoro BM był jest pusty, bo ona zrobiła mi takie paczki, że mówi, że na pół roku im starczy jedzenia. Kupiłam im sweterki, słuchajcie, bo oni uwielbiają chodzić w ciuszkach. Ona będzie miała czerwony, a on będzie miał czarny. Bardzo fajny z materiału i słuchajcie, one normalnie są za 6 funtów, nie 5, przepraszam, a były dzisiaj na promocji po 3 funty. Także wzięłam im, to nie jest, to jest chyba z Game of Thrones. Nie jestem fanką Game of Thrones, ale mi się spodobało to, że te sweterki są jakby zsynchronizowane ze sobą, a to jednak brat i siostra, więc wiecie. Nie było ich ulubionych przysmaków, które uwielbiają oni w BM-ie, ale były jakieś nowości, słuchajcie, te były Meaty Pigs and Blanket, czyli świnka w blankiecie, czyli po prostu jeżeli to chodzi o angielskie jedzenie, to są to To jest po prostu świnka w bekonie, <laughs> że tak powiem. Mięsko, paróweczka w bekonie. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Wzięłam to dlatego, że po pierwsze spodobał mi się Scooby-Doo tutaj. I to też było tanie, bo tutaj jest 2 funty, one były na promocji po funcie, także dla spróbowania, czy im będzie smakować. I wzięłam im... Wszystko oni muszą mieć podwójne. Nic nie kupujemy lepszego dla jednego psa, a drugiego dla drugiego. Na przykład mój Max ma uczulenie na kurczaka, to ona też nie dostaje nic z kurczaka. I to było po chyba 2 funt 80. Też dwie paczki wzięłam i to wzięłam z indyka, z kaczki. I to jest jakaś kaczka, słuchajcie, z pomarańczą, zrobione w Irlandii, bez żadnych dodatków chemicznych i ubarwiaczy. I to takie coś. Także zobaczymy. Jeżeli będziemy, Andrzej chce oczywiście, bo Andrzej kocha moje psy mega, że jeżeli będziemy w okolicach BM-a albo podjedziemy, jeżeli będziemy mieć czas i dokupimy więcej, ale to też jakoś się nie pali. U nas zawsze największe święto to jest to, że dzieci właśnie rozpakowują swoje prezenty. I co? Słuchajcie, może zrobimy sobie tak, że ja otworzę parę okienka ze wszystkich kalendarzy i po prostu Wam tu przyniosę i sobie otworzymy, żeby było szybciej, bo jeszcze musimy zrobić rozdanie, także żeby ten filmik nie trwał nie wiadomo ile, dobra? Także sekundka i wracam. Dobra, już na szybko wróciłam. W Kinderku, słuchajcie, mieliśmy dwie czekoladki. To są te czekoladki, także fajnie. W Harrym Potterze świetny charm. To jest peron 9 3/4. Zobaczcie. Widzicie szóstkę, ale to jest 9 3/4. Prześwietny jest, naprawdę. I pisze na nim platforma. Gdzie jest bransoletka? Ja Wam pokażę już, jak to ona wygląda. Wczoraj nałożyłam. Fajowa jest. W ogóle zobaczcie, jak się dobrze czuję. Dlatego ja nie chodzę do lekarzy i dlatego ja nie biorę antybiotyków, a tylko paracetamol, bo mój kolega od razu jak zachoruje, bierze antybiotyk i już miesiąc choruje i już na trzecim antybiotyku jedzie i nadal jest ciężko. Oczywiście radził mi w poniedziałek, żebym wzięła antybiotyk. Oczywiście powiedziałam, że nie. I dziś już jest wszystko ze mną w porządku. Trochę jeszcze pokaszluję, ale ogólnie jest już całkiem spoko. Już nie mam tego suchego, bolącego kaszlu, tylko już taki mokry. W kalendarzu tym młodzieżowym, jak ja to mówię, bardzo malutki lakier. To jest ten, co z Debenhamsa kupiłam na promocji, ale bardzo fajny kolor, szczególnie u stóp, także na pewno mi się zużyje. Szczególnie, że te lakiery, one nie są jakoś dobre jakościowo, ale tak jak wiemy, na stopach ten lakier utrzymuje się dłużej, także do stópek sobie pomaluję w święta, bo szczerze Wam powiem, że aż wstyd się przyznać, ale nie malowałam paznokci u stóp, odkąd zaczął się peak time, to już jest 6 tygodni, kiedy nie mam pomalowanych paznokci. A siedzi mi w głowie tekst mojej byłej kosmetyczki, że kobiety to dbają o swoje stopy tylko w okresie letnim. I niestety ja się do nich przez bardzo długi <laughs> czas zaliczałam, że nagle przychodziło lato i o, trzeba pomalować paznokcie u stóp.
I zadbać o stopy. Nie. W tym roku staram się bardzo dbać o stopy i o ich wygląd, i o paznokcie też, żeby były tylko przynajmniej dla mnie pomalowane. Szczególnie, że u stóp nie trzeba się jakoś męczyć, tylko ciach, ciach, ciach i są zrobione. Także w święta malujemy sobie stopy. A może zrobię ten ciemniejszy z tym? Zobaczymy. No i dobra, słuchajcie, nie mogłam wyciągnąć okienka stąd, bo oczywiście tu jest kalendarz wyciągany. Także sobie poszukamy dziewiętnastki. Ja już ją widzę. Dziewiętnastka dzisiaj? Muszę spojrzeć znowu, tak. <clears throat> Coś długiego. Kolejny błyszczyk. O Jezu, jaki piękny. Jak pamiętacie, dostałam w którymś tam z okienków I am Unicorn, a w ogóle zobaczcie, jak ta bluza fajna. I tutaj ma korno, bo jestem unicornem, oczywiście. Czekajcie, gdzieś tutaj mam, pokażę Wam. To jest ten poprzedni Sexy Mother Packer i on jest, szczypie usta. One tam się nie robią większe, ale szczypie. I jest świetny. Uwielbiam go, bo ma fajny pobłysk i na pewno będę kupować te błyszczyki. A tutaj jest znowu Sexy Mother Packer i zobaczcie. I widzicie, jak on się pięknie błyszczy. O Jezu, przezroczysto, nie wiem, widzicie to? Nie. On jest cały, cały świecący. Nie widać. Po prostu, wiecie, on wygląda jak taka świecąca się, mieniąca się kula. Jest mega. Jestem mega zadowolona. Na to od razu, słuchajcie, mogę Wam powiedzieć, że od razu daję dziesiątkę Soap and Glory, bo jest świetny. I od razu Wam też mogę powiedzieć, tak, bo jest to druga szminka. Druga szminka i one kosztują 9 funtów. Także nie będę Wam tutaj pisać, bo widzę, że one kosztują 9 funcików. I jestem mega z nich zadowolona. Uważam, że 9 funtów za to to jest naprawdę warto i na pewno jeszcze sobie zakupię. Także super otwieranie. Może przejdźmy sobie do dziewiętnastki z Mark & Spencera. <clears throat> Jest ona dość ciężka i jest napisane Sweet Dreams, czyli słodkich snów. Czyli czuję, że będzie coś na poduszkę. Aha. Sleep Together Calming Spray. Relaksujmy się razem, śpijmy lepiej po ciężkim i zmęczonym dniem na lepsze rześkie poranki. Pewnie to się na poduszkę spryskuje. 99 produktów naturalnych, słuchajcie. Jest napisane: Diffuse a sense of calm in the evening and on bedtime to encourage of a better night's sleep. No dobra, słuchajcie, ja to kiedyś miałam 75 ml. Fajne jest to, że to jest duże.
Nie wiem, czy to nie podoba mi się jakoś ten zapach. Ja miałam kiedyś takie coś mniejsze w którymś kalendarzu. Nawet nie wiem, czy w tym samym, tylko że mniejsze. I czy ja wiem, czy mi się po tym lepiej spało, ale spróbuję sobie, ale to jest taki produkt, wiecie, no dla mnie średniawy, szczerze mówiąc. Ja nie używam takich rzeczy, ale dam 4 punkty, bo jest to jednak produkt duży i coś, czego jeszcze nie mam. Także 4 punkty. Czyli jak na razie Glossy Soap and Glory na prowadzeniu. A Glossy dzisiaj, słuchajcie, ma coś dużego. I nie jest to ciężkie, nie jest to lekkie. W ogóle chciałabym jeszcze jakąś maseczkę, ale coś wątpię, słuchajcie. Okej, jest to produkt Avant i jest to produkt Pro Intense Hyaluronowy Acid Day Cream 30 ml. Ja firmę Avant uwielbiam, ja bardzo ją polubiłam dzięki pudełkom, szczególnie krem na noc, który kiedyś dostałam. Tylko że to jest bardzo droga firma. Przynajmniej na te produkty, które dostawałam wcześniej od nich. Wydawało mi się, że miałam ten produkt, ale teraz patrzę na kolor. Ale fajny. O Jezu, powiem Wam, wow. No, ten krem też jest super. Zaraz tutaj zobaczycie gdzieś cenę. Jest świetny. Jest świetny. Także powiem Wam 10 punktów znowu. Glossy Box się troszeczkę obudziło, muszę powiedzieć, bo ostatnio zgarnia same dziesiątki. Także wow, super się cieszę, super się cieszę. I już się nie mogę doczekać w ogóle porównania 24 dni, żeby zobaczyć, ile jaki kalendarz kosztował i który wygrał. Bo widzicie, ja teraz jakby mi ktoś kazał opowiedzieć, który był fajniejszy, to już mi się wszystko pomieszało przy tylu kalendarzach. A teraz mam Excela i będę wiedzieć. Ale dobra, zmykam już i zabieram Was do pierwszego rozdania. Teraz słuchajcie, na szybko. A jeszcze z zasadem rozdania. Dlaczego jeszcze nie odpowiedziałam na Wasze komentarze i jeszcze nie obejrzałam vlogmasu, bo dopiero wróciłam z pracy, ale zaraz to zrobię. Zaraz też odpiszę na wszystkie komentarze, które zostawiliście mi wczoraj, także przepraszam, że jeszcze tego nie zrobiłam. Ale dlaczego chciałam szybko wrzucić ten filmik? Ponieważ chciałabym, nie będę się już powtarzać, żeby dwie osoby, które wygrały, czyli z dwóch rozdań, jedno z tymi rzęsami i reszta paczki niespodzianka, ale zobaczycie, co tam dorzuciłam. I z tego drugiego rozdania, że osoby zgłoszą się do mnie dzisiaj albo jutro rano, bo jutro na siódmą idę, o 7 wstaję, idę do fryzjera i wtedy mogłabym te paczki od razu wysłać i byłoby to dla mnie najprościej. Także prosiłabym o zgłoszenie się jak najszybciej. Jeżeli osoby nie zgłoszą się dzisiaj, czekamy do soboty, do wieczora i w niedzielę zaczynamy od nowa. Ja teraz nie będę wpisać w tytułach, że jest wyniki rozdania są, bo osoby, które są tylko na moim kanale, tylko i wyłącznie do Żeby sprawdzić sobie, że osoby, które biorą udział w moim rozdaniu tylko po to, żeby wziąć udział w rozdaniu i nie oglądają innych filmików, i tak nie obejrzą tego filmu, a uważam, że osoby, które mnie śledzą i oglądają, zasługują na wygrane, także będziemy losować wygraną osobę aż do skutku, która się domyśli z filmiku, że losuje i tyle. Chociaż mam nadzieję, że wygra ktoś, kto mnie ogląda i nie będzie żadnego problemu. Także zapraszam już na losowanie. Czekam na zwycięzców do soboty do wieczora. Zaczynamy. Dobrze, kochani, zaczynamy od tego pudełeczka, które było Glossy Box, grudzień hit czy kit, czyli to pudełeczko z rzęsami i rzeczami random. I zaraz sobie klikniemy na to, żeby zobaczyć, kto je wygrał. Oczywiście, jeżeli padnie ktoś, kto nie napisał słowa rozdanie, ta osoba nie wygrywa oraz jeżeli wpadnie na mnie, no to też jedziemy dalej. Sylwia S., znowu ja. Zawsze wygrywam, słuchajcie, u siebie. Sylwia S. Okej, słuchajcie, Sylwia Szczasny, super, że mimo pracy codziennie udaje Ci się znaleźć czas na vlogmasy, rozdanie. Sylwia, moja imienniczko, gratuluję i już Ci pokazuję, co wygrałaś. Także słuchajcie, rozdanie niespodzianka. O kurczę, to wiadomo, pierwsza rzecz to były te rzęsy. Także Sylwia, przetestujesz sobie rzęsy. I teraz dwie maseczki, jedna Lama, druga Flaming. Ja już to miałam wszystko zapakowane, dlatego pakuję to jeszcze raz i wiem, że się ładnie wszystko zmieści. Do tego maseczka na usta. Ja ją akurat kupiłam na AliExpress, ale one są też do kupienia w galerii Sephora, bo widziałam je w Sephorze, jak byłam w Polsce. Do tego błyszczyk do ust o smaku martini, ale to nie jest alkoholowy, nie musisz się martwić. Ja je kupowałam w BM-ie, ale po prostu nie nadążam wszystkiego użyć, a nie chcę, żeby się zmarnowało. Wszystko jest oczywiście nowiutkie. Cień do powiek niebieski, kredeczka jasna i do tego jasny kolor szminki. Wszystko jest nowe. Zobacz, nowa kredka i kredeczka jeszcze zapakowana, zafoliowana z Revolution. Także taka nagroda leci do Ciebie, Sylwia. Czekam na to, abyś się do mnie zgłosiła pod adres mailowy, który widzisz pod spodem. A teraz przechodzimy do drugiego rozdania. I kochani, mamy załadowany kolejny filmik. Vlogmas 14 było to rozdanie, w którym należało napisać, czy pracujemy 24 grudnia. To były zasady, żeby brać udział w moim konkursie i oczywiście, żeby być moim subskrybentem. Także pierwsza rzecz, która musi być tutaj zrobiona, to to, że osoba napisze w komentarzu, że czy pracuje, czy nie pracuje, a później ja sobie sprawdzę, czy jest moim subskrybentem. Także co, jedziemy z tym koksem i czekamy na komentarz z 24 grudnia. Random Piguina.
Blisko lasu, słuchajcie, prowadzę swój sklep internetowy już od 24 grudnia. Przesyłek tak czy siak nie realizujemy, tak więc wolne, ale kocham to, co robię. Blisko lasu, no ja nie muszę patrzeć, ja wiem, że to jest mój subskrybent, także kochana, gratuluję bardzo serdecznie i czekam na zgłoszenie się Ciebie do mnie. Pod spodem napiszę maila. Także słuchajcie, gratuluję, ja szybko spadam, zmontuję szybko ten filmik, ogarnę tutaj i co? I złożę Wam vloga i będę nadrabiać Wasze filmiki i komentarze. Buziaki.